No tak, słuchajcie, witajcie, tu Lewar. Jedziemy znowu na skup. Zobaczymy, może się tam namyślili co do ceny za te blachy do Wartburga i tej daczki 1300. Nie wiem, zrzucę swoją jakąś propozycję w końcu, w sensie na kilogramy. <laughs> Zobaczę, jak będzie, to będzie, jak nie, to nie. A jak coś może nowego się innego trafi. Pogoda się słabo robi, nie? Normalnie jesień mamy, kurczę, w sierpniu. Wieje mrozem. U was też? Tutaj Polska Północna, mówię wam. Jak jakieś koło podbiegunowe. <laughs> Zimno, wieje, łeb urywa. Zajebista prasa. Jeszcze leży. Lepiej uciekam, bo mnie wciągnie do kontenera. Te rowerki tu leżą, trochę mi ich szkoda. Pójdzie w końcu na wagę, czy nie? Szarpałem na razie to. To już jest moje. A co do reszty, niestety jeszcze cały czas myśli i myśli. Na wagę, na kilogramy nie chcę tego oddać. Z przyczyn nieznanych mi. No ale ten prawy przód do Wartburga to fajnie, że to jest nowe, nie?
Jakiś dieselek. Ruggerini motor. Motori. <laughs> To włoszczyzna. Dobre i to, słuchajcie. No widzicie, fajna jest nawet etykietka. Polmozbyt Kielce. To się przyda kiedyś. Kurde, przed chwilą było zimno. Teraz jest upalnie. Także tak, no, blaszkę jedną się udało wyrwać, zawsze to coś. Także tak, daczka jest już na stanie. Fajnie, że tą Skodę mi się udało wyrwać wtedy od sąsiada. To nie jest ze złomu. No tu mam jeszcze parę różnych fajnych blaszek. No, także fajnie do kolekcji, do kompletu różnej blacharki, która może się kiedyś jeszcze przyda. Tam jeszcze do łady są rzeczy. Jeszcze mi drugi przód został. <laughs> No, także tak. Tyle się udało wyszarpać, nie?